Mamy. Co ty taki duży będziesz? Mamy pierwszego. Mamy pierwszego. I przypuszczam, że będzie. Witam serdecznie na kanale Wędkarstwo.pl. Dzisiaj nad rzeką Krzną z delikatnym spinningiem, bocznym trokiem w poszukiwaniu pięknych okoni. Czy takowe znajdę? To przekonamy się już za chwilę. Pędzę w miejscóweczki, w których no już dosyć dawno nie byłem, przynajmniej za okoniem. No i dzisiaj mam zamiar je posprawdzać. Także życzę miłego oglądania i do zobaczenia nad samiutką rzeką, mam nadzieję, z rybką. Mamy pierwszego. Mamy pierwszego. I przypuszczam, że będzie... Nie, no nie, to będzie szczupak. To będzie szczupak. A już myślałem, że będzie pierwszy okoń. I myślę sobie, ładny okoń będzie. A tutaj mamy pierwszego szczupaczka. Nie bardzo mi to pasuje. To nie jest ryba, którą chciałem złowić. Odczep się. No teraz to mi puść mojego paprocha. O, taki niuniuś, malutki niuniuś pijawki ma. Zmykaj. Mamy. Mam nadzieję, że tym razem okoń. Mam nadzieję, że tym razem okoń. O, powiem tak szczerze. Fajny garb. Bardzo fajny.
O, taka pod 30, ale grubas. Ale gruby, gruby, ładny. Patrzcie, jak ładnie ubarwiony, jakie ładne, czerwone płetwy. Śliczne, dobra. Na razie podbierak. Niech sobie postoi, poleży w podbieraku. I zobaczymy, co będzie dalej. Czy będą jeszcze brały? Czy trzeba będzie zmieniać miejsce? Dobra. Niech se tu pływa, a ja rzucam dalej. Dobra, jeden okonek i bez większych efektów więcej. No, trzeba go wypuścić. Czekaj, zobaczmy, czy go mierzyć, czy go nie mierzyć. No taki, nie będę go mierzył. To nie jest jakiś tam gigant. Jakby był dużo, dużo większy, to bym go zmierzył. Myślę, że ma 25, 26 centymetrów, ale gruby od ikry na pewno. Zmykaj. Zmykaj, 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 zmykaj. Fajny, fajny garbek. Płyń, ale fajnie postawił grzbiet i powoli, powoli wypływa. Hejo, do następnego. O, jak drobnica ucieka. Widać, że tu jest drobnica od groma. Temu on tutaj się trzyma, ale ja idę kawałek w dół rzeki. A więc kolejna miejscówka do sprawdzenia. Tutaj trafiały się okonie swego czasu. Taka fajna zatoczka. Zobaczmy, czy będzie coś gryzło. No, ziele już jest chyba nawet. No dobra. Czekamy na branie. Mamy okonia. O, powiem tak. Nie jest zły. Nie jest zły, ale coś tutaj też jest. Taka 23 cm.
A teraz chciałbym Was zaprosić do internetowego sklepu wędkarskiego, na którym są co tydzień promocje, właśnie takie Black Week, a razem z kodem rabatowym wędkarstwo.pl macie 25%. Do wygrania jest również łódź, taka oto za 100 tysięcy.
A więc jestem na kolejnym odcinku Rzeki Krzny miejskim. No zobaczymy, czy tutaj coś będzie się działo. Tam już kolega łowi, też dojechał. Poszukamy tutaj grubych garbusków. Mamy garbuskę, mamy. Będzie chyba nawet fajny. Nawet będzie fajny. Fajny, fajny ogr. Fajny, bardzo fajny. No. Dawaj do podbieraka. O. O. Jest fajny okonek. Zobaczymy zaraz, czy będzie więcej z tego miejsca. Delikatnie zapięty. No, delikatnie, ale jakąś grubą część. Dobra. Dobra. Trzeba zostawić go w podbieraku, żeby nie wypuszczać na razie. O, niech sobie tutaj stoi na razie. W podbieraku. W wodzie. Próbujemy dalej. Zobaczymy, czy będą kolejne. Mamy. Co ty taki duży będziesz? O, będzie spory, będzie spory. Będzie spory garbus. O, proszę, patrzcie, jaki fajny. Ha, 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 ha. Chyba je znalazłem. Chyba je ponownie znalazłem. O, oddaj poproszka. O, taki fajny, fajny, fajny. Fajny garbek. O, na razie niech tutaj sobie siedzą. Siedzą i czekają na moment, kiedy je wypuszczę. Także troszkę pozwiedzałem tej rzeki. No i myślę, że tutaj znowu coś będzie się działo. Mamy, ale branie było. Na raty. Na raty, ale jest. Mniejszy. Ale na raty fajne. <laughs> Fajne raty. Ła, nie, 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 nie. I uciekł, nie trafiłem do siatki. Aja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 j.
Jest kolejny. Jest kolejny. Oj, poszedł. Za długo zabawa.
Mamy kolejnego. Nieduży ten. O, chociaż taki fajniejszy. 20, 21, 2 cm. Po zerwaniu zestawu znowu coś tam się zaczęło dziać. Chwilę spokoju było. No i teraz machamy dalej. Ale fajnie wziął. Bardzo fajnie wziął i to fajny garbusek. O, super. Super branie było. <laughs> Jest kolejny, kolejny, kolejny ogarek. Idź do kolegów na razie. Dobra, zerwałem zestaw. To teraz trzeba spróbować na delikatną główkę. Może będzie lepszy efekt. No zobaczymy. Jest. Jest. Mamy i na główkę. Powiem szczerze, że na główkę nawet wpadł ciutkę większy. Ale oczywiście to jest też dużo większe banjo, tak? Wpadnij tutaj. Dobra, lecimy dalej z tym koksem. Zobaczymy, czy uda nam się połapać więcej.
Dobra, główkę również straciłem, także trzeba spróbować teraz na czubaraszkę. Czubaraszka. Zobaczymy, co bardziej fartowne. Boczny trok, czubaraszka czy główka? No na główkę złapany był jeden okoń. Na boczny trok kilka. Zobaczymy teraz czubaraszkę. Na razie nic. Zaraz będzie tak, że będziemy wracać do bocznego troku i montować z powrotem boczny trok. Pod warunkiem, że uda nam się coś złowić na czuberaszkę, bo na razie to chyba będzie za chwilę strata. Na pewno będzie strata, bo czuję bardzo twardy, uparty zaczep. No i właśnie się skończyło moje łowienie na czuberaszkę. Niestety miałem tylko jedną za sobą. No dobra, <laughs> montujemy boczny trok. Szybko, szybko, bo ma czasu mało. Dobra, wracamy do gry z bocznym trokiem. Jednak tutaj będą najlepszą metodą jest właśnie boczny trok. Chyba może nawet najmniej zrywną. W każdym bądź razie. Albo i nie. Uch, udało się. Ja już myślałem, że w pierwszym rzucie będzie znowu zrywka. Dobra, machniemy. No i jestem tutaj w takim miejscu, pod samym mostem wlazłem.
Po prostu nigdy tutaj nie byłem, bo nigdy tutaj nie było takiego niskiego poziomu wody. Ale chyba wszystkie znaki na niebie mówią, że to już jest koniec na dzisiaj. Przede wszystkim przestały brać. Druga sprawa, zestaw na boczny trop tak się poplątał jak nigdy w życiu. Nie miałem takiej akcji. Także za chwilę zobaczymy te okonki w podbieraku. No i wypuścimy je. O, je. Był jeszcze, patrzcie. Jeszcze był jeden. No w takim razie jeszcze, jeszcze, jeszcze rzucimy. Skoro jeszcze jakiś był. Ale jeszcze dosłownie kilka rzutów i kończymy dzisiejszy wypad. Trochę rekonansu było. Sprawdziłem parę miejsc na rzece. No tutaj pod mostem było najciekawiej, tak? Przynajmniej najwięcej okoni złapałem. Kilka mi spadło fajnych. Ale wiecie, co mi wpadł do pomysłu, do głowy? Może spróbować tutaj na stynkę połapać kwadratem i na spławiczek. Wtedy nie będzie tyle czepów. A może się trafi jakiś fajny, rekordowy okonek. Dobra, ostatni rzut. Ostatni rzut i bierzemy te okonie, wypuszczamy. Mam nadzieję, że nie przewróciły się z podbierakiem i nie uciekły. Myślę, że jednego, może największego zmierzymy. Zobaczymy, reszty nie będę mierzył, bo nie ma za bardzo co tam mierzyć. Nie ma jakiegoś szału wielkościowego. No, ostatnie chwile prowadzenie. No i jeszcze kolejny zaczep. No, udało się. Dobra, także koniec, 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 koniec na dzisiaj. Trzeba się tutaj poskładać najpierw. Pozbierać te moje klamoty. Jak widać, tutaj jest też również niewędkarskie śmieci. No, ale wędkarskie też się zdarzają. Ogólnie to No, wypad mogę zaliczyć tak na takie 4+, no bo nie było okoni tych, których miałem nadzieję połowić. Miałem nadzieję znaleźć dużo lepsze miejsca. No ale jest co jest. Trzeba się cieszyć tym, co jest, tak? Dobra, rozłóżmy miarkę. Będę chciał zmierzyć tylko i wyłącznie jednego największego okonia, a resztę wypuścimy bez zmierzenia, tak? Podbierak. No, kilka ich wpadło. Nie ma co jeszcze tak strasznie narzekać. Jak na jedno miejsce. Wybierzmy największego. Ty jesteś zdecydowanie największy. Największy okoń dzisiaj. No 28 cm ten ma. Znaczy największy od dzisiaj. Największy z tego miejsca. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć okonków. 5 okonków. Także fajnie. O, niech chłopaki sobie płyną. O, zmykać. Zmykać. Przyjadę tu następnym razem. Na pewno za bardzo nie urośniecie do następnej wizyty. No ale mam nadzieję, że będziecie cieszyły na kiju walką. Szkoda, bo największy okoń tutaj stąd się tutaj przy samych trzcinkach mi się spiął. No był chyba najfajniejszy z tych wszystkich stąd przynajmniej.
Tyle spod mostu <laughs> na dzisiaj. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, na linki w opisie i do zobaczenia na kolejnym odcinku. Cześć!